Kolejny dzionek w lesie. Dzisiaj jest 18 luty. Idę sobie taką ścieżynką wydeptaną przez byczki. Co najmniej 2-3. Ale śladów ludzi nie widać przynajmniej. Nie są to świeże ślady. Świeża ścieżka nie jest. Ale zobaczymy, dokąd mnie doprowadzi. Witam ponownie. Dalej 18 luty. Widzę jakieś świeczki. Wystają z gałęzi. Nie wiem, co to jest. Stara czy świeża, ale musi być potężna pała. Kurczę, nie mogę się ogarnąć z rękawiczkami. Zaraz wam przybliżę deczko. Ale piękna musi być pała. Słuchajcie, zza tej gałęzi wystaje. Dobra, idę po nią, bo już się nie mogę doczekać. Co to jest? O, stara, widzę, że róża jest ciemna. Ale i tak, słuchajcie, potęga. Ja nie mogę. Ale jaką ma piękną koronę. O, skubaniec. O, mamusiu. Ale. O. Nie jest długi, ale jest bardzo gruby. Słuchajcie, raz, dwa, trzy, dwunastak. Ale mega. Kurde, zeszłoroczny. Normalnie w takim miejscu się uchował, aż się kurczę wierzyć nie chce. O, ale stary, widać, że stary. Ale słuchajcie. O, i 2,5 kilo na bank, jak nie lepiej. Ale pyta. A, dobra, piękna sprawa. Witam jeszcze raz. Słuchajcie, jestem pod takim mega wrażeniem, że się zaraz, kurde, chyba zeszczam. Przed chwileczką znalazłem pytę taką dwunastaka i mówię, zeszłoroczna. I mówię, pocharzę sobie jeszcze troszkę, może gdzieś tu będzie leżeć druga. I słuchajcie, nie wierzę. Patrzcie, co tam jest. Jaki surprise. Motherfucker. Ja. Prawdopodobnie jest do pary. Nie sądzę, żeby to był świeży. Nie. To jest mój, do parki mojej. Ale ma piękną koronę. O, ojej. O, ale, ja nie mogę. Stary, z zeszłego roku. Nie, to nawet chyba jeszcze nie jest do pary. Ale jaja. Zaraz się normalnie ściągnę tego i przymierzę. Ale coś mi się zdaje, że to nawet jest inny.
Słuchajcie. Oczywiście. Oczywiście, że to nie jest do pary. Ale jaja. Całkiem inny. Leżały od siebie, no kurde. Może nie wiem. 50 metrów? Więcej nie. Jezu, nikogo tu nie było przez rok czasu. O, szok. Ale słuchajcie, mega szczęście. To nie jest na 100% para, ale obydwa są zeszłoroczne. Pozdrawiam was wszystkich. Jestem taki mega szczęśliwy, że szok. Nie znalazłem jeszcze w tym roku świeżej parki, ani w ogóle nawet pałki. Ale z tego to jestem mega zadowolony. Mega. Nara. Będę szukać tu jeszcze dalej. Może w końcu dopadnę drugiego do pary. Nara.